Siemano, słuchajcie, ten tydzień był ogólnie słaby. Wrzucę wam teraz tak na szybko jakieś przebitki, które e, pokazują, jak to mniej więcej wyglądało. I widzimy się już za moment. A więc na początku e, jo, panie Andrzej, niech wjeżdża intro. Piękny dzień, piękna pogoda, jak już widzicie, przyszło Ferrari, więc jestem ogolony. Zaczynamy od takiego małego zagłębia sklepików. I ja wiem, co się trafi. Titiriti. Chyba od ostatniej wizyty nic się za bardzo nie zmieniło. Byliśmy tu tydzień temu? Tak, tydzień temu tu byliśmy. Widzę, że nadal jest M K dwa w wersji country. No, bez szału. Uch, ale stary case'ik przyszedł. Tidit, Treasure Hunt. Ale fajnie słychać, jak się klima załączyła. Dobry temat. Już nawet nie pamiętam, co to było S T H. Moje Silverado to było? S T H? Chyba tak.
Jakie na necie krążą genialne modyfikacje tego. Przecudne jest. O, chyba dostałem wiadomość od kolegi, który ma za sekundę do mnie podjechać. Słuchajcie, tydzień ten był z w wykonaniu moim, to tak naprawdę nie oszukujmy się, był beznadziejny. Ze względu na to, że bardzo, ale to bardzo dużo się e, dzieje w prywacie i nie było aż nadto czasu, żeby tak naprawdę polatać, poszukać. Z drugiej strony wiem, że też za dużo się akurat na rynku nie dzieje, więc e, czy byłoby co takiego magicznego, cudownego pozyskać? Udało się trafić to, na co najbardziej ja się nastawiałem, tak więc za sekundę już Wam pokażę. I wydarzyły się w ogóle dwie genialne sytuacje. I od jednej w ogóle zacznę. Od dwóch w sumie zacznę. Słuchajcie, e, ostatnio jak byłem na poprzednim odcinku, latałem po sklepach, to była sytuacja taka, że e, chwyciłem Holdena do ręki, pokazałem go Wam w action, po czym nie było go na podsumowaniu. No i ostatnio e, podróżujemy naszym busem. Ja zaglądam do kieszeni w moich drzwiach i moim oczom e, ukazuje się karta i mam takie... Odpakowywałem jakiś samochód niedawno dla młodego i mam takie... Nie, ale mówię, kurczę, oglądając, znaczy inaczej, składając poprzedni materiał miałem takie, nie wziąłem tego Holdena w rezultacie, no szkoda, szkoda, nie? I Holden się znalazł. Oczywiście, że się znalazł, bo był w drzwiach. Tak więc, no straszne nieogarnięcie z mojej strony. Holden Commodore, którego oglądałem w action. Za sekundę jeszcze go na, na tym, na podsumowaniu dodatkowo Wam pokażę. I druga rzecz, e, mam kolegę Przemka, który mieszka też niedaleko Szczecina. Przemo wiedział, że jestem na terenie Szczecina i sobie gdzieś tam ganiam. Wie mniej więcej, w jakich rejonach najczęściej podróżuję, jeżeli jedziemy na jakieś tam zakupy, na jakiś tam patrol i tak dalej. E, I zaczęło potwornie lać w momencie, jak byliśmy w Oszołomie. E, Po czym wracamy do busa, słuchajcie, jest zawierucha, ogarniamy się i tak dalej. Przed maskę mi zajeżdża e, samochód i gościu ze środka, który mi pokazuje na szybę. Ja dojrzałem w tym, w tym deszczu, mówię, kurczę, Przemo, nie? Przemo mi pokazuje na szybę, a za wycieraczką A za wycieraczką mamy karmę e, G S sześć od Przema. Słuchajcie, ona była tak cudownie mokra, że jak e, odparowała odrobinę, to tu w środku była jedna wielka zadyma wilgoci, że tak to, nie wiem, w przenośni ujmę. Jak znajdę zdjęcie, to wam tutaj, tutaj je wstawię, ale w ogóle genialna akcja to była. Ja totalnie nie wiedziałem, że Przemo mnie znajdzie. W dodatku Przemo mi wrzucił e, za wycieraczkę. Hitem jest to, że potem mi jeszcze filmiki wysłał, jak my się tam, wiecie, biegamy w koło busa, ogarniamy, a on sobie usiadł e, w samochodzie, wziął telefon i, <laughs> i nagrał. Tak więc uwielbiam ten zwariowany świat kolekcjonerów. Świetne. E, jeszcze jedna, dobra, to w sumie trzy historie na sam koniec, ale teraz podsumujmy to, co jednak udało się. Udało się w tym tygodniu ustrzelić. Widzicie, że dzisiaj jest taka, e, nie wiem jak to nazwać, szybka akcja podsumowania, że nawet pięknego tła dla Was nie ustawiałem. I zaczniemy sobie właśnie sekunda łapki. Dobra, pyk, łapki już są. Trochę rączki dostały w tym tygodniu ze względu na to, że nadal działam w jakiejś tam kwestii związanych z busikiem. No i zaczynamy od Holdena. Świetny był. Naprawdę, jak go zobaczyłem w action, mówię, ale jest bardzo, ale to bardzo dobrze wykonany. Szkoda by było go nie ustrzelić. Jak widzicie, wykonanie naprawdę, jak dla mnie osobiście, naprawdę kozak. Super. Moja ocena, ósemeczka, bo auto jest mega kompletne, jest nieprzesadzone, jest spójne, jest fajne i trafia do kolekcji. No i e, mokra karma. <laughs> Zobaczcie, jaka ta karta jest zmęczona. O Jezu, ale świetne. Karma jest oczywiście mega kotem. Naprawdę dobrze to wygląda. Musiałbym się przegrzebać, bo oczywiście część pościągałem, część mam jeszcze na ścianie, ale z tej perspektywy nie widzę, żeby jakaś karma wisiała, a wydaje mi się, że już jedną, czy nawet dwie mam w swojej ekipie. Dobry jest. Naprawdę jest dobry. siedem i pół, jak dla mnie karma otrzymuje. No i teraz tak. Yy, nie pamiętam, czy ostatnim razem pokazywałem Wam sześćset, ale chyba Wam pokazywałem, bo ustrzeliłem jeszcze jedną. Tym razem ja ustrzeliłem w sklepie. Tak więc dołączyła kolejna pięćset sześćdziesiąt Seka, na którą jest jakiś tam pomysł, jest jakiś tam plan, a w sumie są plany nawet dwa, bo jest opcja wymiany. No i kolejny Mercedes A M G również wszedł. Miałem taki pomysł ogólnie, żeby to odpakować, wiecie? Był taki pomysł, żeby to odpakować i zrobić zestawienie tych wszystkich F jeden, które do tej pory mieliśmy. Tylko zdałem sobie sprawę z tego, że odlew będzie identiko. No i co? Będą się zmieniały tylko kalki. No bo koła też się za bardzo nie zmieniają, nie? Tam chyba na Red Bullu mamy ogólnie opony z żółtym paskiem. Ale nie wiem. Ewentualnie wyraźcie swoją opinię w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć wszystkie odpakowane do tej pory F jeden w jakiejś fajnej ogrywce, czy, czy to w ogóle jest sens się nad tym pocić. E, prawdopodobnie ostatnio nie było oceny, jeżeli chodzi o Seka. Dla mnie to jest dycha. Uwielbiam, uwielbiam Seka. Jestem bardzo, bardzo dużym miłośnikiem akurat tego modelu. No a teraz zaczynając w kolejności numerycznej, wchodzimy na secik National Icons, który wzbudził dosyć spore zainteresowanie miłośników, pasjonatów, kolekcjonerów. I powiem Wam, że nie dziwię się, bo jest naprawdę, no jest kot. Ten set jest naprawdę mega kotem. Wykonanie modeli, no topka, nie? Naprawdę jest topka. Ja bym się tutaj pokusił, że można je śmiało akurat zestawić, bo nawet karty są genialne, żeby to Silver Series zestawić akurat z Premium. Świetne jest, naprawdę jest kozak. Wiem, że akurat ten Ford ma wielu zwolenników. No jak dla mnie, no dziewiątka, nie? Dziewiątka, bo jest kultowo naprawdę dobrze zrobiony. Oczywiście jakby miał dwa pasy puszczone, a nie na zasadzie niebieskiej maski, byłoby ideolo, ale i tak jest dobrze. Z dwójeczką z kolei mamy Jaguara Light Weighta E-Type'a, czyli ogólnie popularnie zwanego E-Type'em. Mega, ale to mega duża ikona motoryzacji. Auto, które bardzo mocno odbiło się na karcie motoryzacyjnej historii. Zobaczcie, nawet mamy w tym akurat wykonaniu metalowy spód. Tu mieliśmy akurat plastik, tu mamy metal. No jest świetny, jest naprawdę, naprawdę Świetny. Mega to siedzi. Jak dla mnie tutaj nie ma się do czego absolutnie przywalić, więc tutaj dziewięć i pół E-Type zdobywa. Następnie z trójeczką wjeżdża Fiat pięćset Modificado. Świetny jest. Akurat tu mi się w tym malowaniu mega podoba. Dobry jest wariacik. Klapa jest na stałe otwarta. Silnik widać. Świetne są w ogóle, widzicie, tutaj trochę moje oświetlenie z kolei nie pozwala w pełni się nacieszyć tym poszerzeniem. O, ale zobaczcie. No mega to dobrze wygląda. Świetny wariacik jest. Naprawdę jest świetny, ale to świetny wariacik. No tutaj również, nie? No co tu ma, co tutaj się za bardzo pocić? osiem i pół, jak dla mnie, fiacisko. Numer cztery. Śliczny Skyline'ik. Mega, ale to mega dobry. Ja bardzo lubię Nissany, zwłaszcza jeżeli chodzi o serię Skyline'a. Plastik. Nawet to jakoś koło za bardzo w oczy nie kuje. Świetny jest. Mamy nawet lusterka, zobaczcie, na błotnikach. Trochę mi skrzypią rękawiczki. Mam nadzieję, że nie będzie to aż tak bardzo irytujące na filmie. Ale dobry jest. Naprawdę jest dobry. Skyline'ik. Zobaczcie, nawet jest dobrze zrobiony, że zrobili plastikowy spód, ale zderzaki są chrom. Dla mnie dziewięć i pół dla Skyline'a. No jest mega jest dobry, nie? Mega jest dobry. O, zobaczcie, jest jeden fotel. Tak, jest jeden fotel w środku. Fajny wariacik z kiermaną po prawej. Mega. Mega oraz to, na co wszyscy najbardziej byli nastawieni, a więc tak zwany nieoficjalny Chase dziewięćset jedenaście w cukieraśnym kolorku. To jest ta y, Spectra, jeżeli dobrze kojarzę, bo gdzieś tam nawet pojawił się głos, że to jest ten Metal Flame, ale później już pisali, że to jest Spectra, tak więc mega, mega to dobrze wygląda. Ja byłem święcie przekonany, że spód jest tutaj metalowy, jak w przypadku Mustanga, a nie jest. Jedyne, czym one się tak naprawdę znacząco różnią, no to jak weźmiemy jedną i drugą do ręki, czyli tą niechase'ową i tą chase'ową, oczywiście w cudzysłowie, no to widzimy totalnie różnicę lakieru. No pyszna jest, nie? Co tu dużo gadać. Jest pyszna.
Można by się pokusić, mam jeszcze jedną w sumie, to można by było się pokusić o odpakowanie, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jaki będzie pomysł, jaka będzie dalsza realizacja. Na chwilę obecną nie staram się nic planować, bo naprawdę uwierzcie mi, że jest yy, ścisk niesamowity, jeżeli chodzi o, o cały tydzień, o organizację. A ja już przechodzę do bardzo fajnej rzeczy. Skontaktował się ze mną jeden z widzów, Fabian, którego mega gorąco pozdrawiam, no niesamowity gość. I Fabian do mnie napisał, że ma coś dla mnie po prostu i żebyśmy się spyknęli na Szczecinie. Zbiliśmy piąteczkę, mega, mega pozytywna osoba. I Fabian mi coś przywiózł. Zacznijmy od końca. Dobra, zacznijmy od tego, od luzaczka, który był trzecim modelem, który był wrzucony. I mamy tutaj do czynienia z Aventadorem Odlew dwa tysiące jedenasty rok. Jest przeczaderski. Fabian mówi, że miał dwa akurat i stwierdził, że jeden pięknie będzie pasował do kolekcji. Może jak w końcu dygniemy temat z torem, no to wrzucimy go nawet na tor, bądź nie wiem, jakikolwiek inny pomysł wejdzie odnośnie tego. Może zrobimy mu tutaj uzupełnienie względem tyłu, może jakiś, nie wiem, custom, cokolwiek, no ale będziemy sobie nad nim pracowali. Jest zarąbisty, nie? Powiem wam, że jest naprawdę mega, mega kotem. Eee, a, odnośnie Porsche nie dałem oceny, tak więc jak dla mnie, no nie, nie pociłbym się tutaj turbo, ja oceniam to jako dziewiątkę. Lambo czy mam oceniać jako luzaka? Jeżeli miałbym go ocenić jako luzaka, to jest dla mnie osiem i pół, bo jest naprawdę w mój, w mój punkt, nie? Fabian tutaj idealnie się wstrzelił w to, co ja lubię, w to, co mi się podoba, tak więc mega dobry jest. A już przechodzę dalej, bo dostałem jeszcze Moparka i cudownie Fabian wiedział, że, że Mopar bardzo fajnie mi siedzi, pomimo tego, że będę redukował kolekcję moich e, e, U S A, U S A wehikułów, no to no Moparek nie wyleci, Moparek zostanie, no bo jest czaderski. I zobaczcie, rekolorek, mamy tutaj do, do czynienia z dwa tysiące osiemnastym rokiem. Czad. Teraz mieliśmy ten taki fioletowy, jeżeli dobrze pamiętam. Szukam go wzrokiem, czy ja go zawiesiłem, bo nie wszystko już wieszam. Tak, jest yy, Moparek. Czekajcie, ja skoczę po niego. Dobra, już jestem. I zobaczcie, mamy tutaj tego, którego jeszcze możecie znaleźć w koszach, na wieszakach i tego z dwa tysiące osiemnastego roku. Zmieniony kapeć, zmieniona kalka, zachowany styl, ale co ciekawe, fajnie się różnią to karty, które teoretycznie bardzo są podobne. Oj, sorki.
Ale zobaczcie, nie dość, że grill się zmienił, no to wlot powietrza również przeszedł zmianę. Na karcie po lewej widać dosłownie fragment bagażnika, po prawej już tego nie ma. Tak więc karta przeszła znacznie, jeżeli chodzi o grafikę, zmianę, ale smak pozostał i nadal jest dobry. I teraz grande finale. Grande finale, czyli to, dlaczego Fabian się do mnie skontaktował. No i mój creme de la creme. Siwego seka mi brakowało i siwy sek trafia w końcu jako uzupełnienie do ekipy. Ja już Wam pokazuję. Lodzio miodzio. Naprawdę w końcu wygląda to mega kompletnie. Jestem przeszczęśliwy. Muszę się z Fabianem oczywiście spotkać, bo również teraz ja mam coś dla niego za to, że tak cudownie, bezinteresownie wpadł na pomysł, że podzieli się i wzbogaci moją kolekcję. Jestem mega, mega szczęśliwy, że takie oto piękne cztery seki będą wisiały na ścianie. I już zmieniam ekran. I tak oto widzicie, mam nadzieję, że stanąłem w miarę na wysokości zadania, jeżeli chodzi o ten tydzień. Choć było mega, ale to mega ciężko. Dużo, naprawdę dużo się dzieje, dużo nie idzie po mojej myśli. Między innymi e, przepycham się trochę z serwisem, bo niestety firma stwierdziła, że winą, że drukara nie chodzi, no, że wina jest po mojej stronie, ponieważ użyłem nie e, zalecanego, inaczej, to nawet nie jest tak, że to nie jest niezalecany filament, tylko to jest filament, który po prostu nie jest przez nich polecany. Tak więc e, wychodzi na to, że drukarka pojechała, wróciła, ledwo co wydrukowała i, i, i skończyła. Ja mam na chwilę obecną tyle, że, że nie mam siły nawet z tym walczyć, chociaż bardzo chciałem uruchomić tą ligę, chciałem, żeby to już ganiało. Troszeczkę układa się to inaczej. Widzicie nawet, że chciałem już zacząć jakieś kwestie związane z Vinted, tam bardziej ogarniać. Fajnie, bo trochę modeli poschodziło. Postaram się podorzucać następne, tylko że to musi się też poukładać w miarę z czasem, bo jakby te takie wartości, które dla mnie są najważniejsze, e, układają się w zależności od tego, jak bardzo jest to pilne.
a drukarka jest na przykład dalej niż to, żeby ogarnąć busa, żeby przyjechać na giełdę do Łodzi, o której mówię, żebyśmy się spotkali. Zbieram też tematy na giełdę do Łodzi. Między innymi już mam jedno Ferrari, które na pewno zabiorę ze sobą. Mam na pewno jednego Chase'a, właśnie o którym dzisiaj też mówiłem, czyli taki oto e, prosiaczek w Chase'ie będzie również zabrany e, ze mną. Coś innego też trafi. E, I zaznaczam tutaj, że jeżeli są osoby, które no, wybierają się i chcą tam gdzieś ze mną wejść w temat wymianek, błagam, nastawcie się tylko na jedną rzecz. Bo zdaję sobie sprawę z tego, że żeby to też nie zabrzmiało tak, że jestem, nie wiem, pyszny i tak dalej. Troszeczkę niżej ustawię. Ja chciałbym uzupełnić moją kolekcję pod kątem wymianek. Po co? Pod kątem tego, co jest wstecz. Starsze, tak? No, kanał się kręci od mniej więcej roku czasu. Modele mam na przestrzeni głównie półtorej roku, no bo tak jeszcze można było to wyhaczyć w sklepie. Więc jeżeli mój kochany drogi widzu z jakimś tam nastawieniem szykujesz się na to, żeby a freak przyjedzie, wejdę z nim w jakieś tam wymianki, bardzo chciałbym, żebyś wziął pod uwagę to, że szukam czegoś bardziej wstecz, nie? Że jeżeli przyjedziesz i powiesz mi, mordzia, ja bym chciał tego prosiaka, ale mam dla ciebie na wymiankę akurat tego Mercedesa, nie łączą mi się te kropki, nie? I chciałbym, żebyśmy sobie zawczasu jakby też ustalili, że ja w tym momencie nie będę chciał, nie będę zainteresowany wymianką, tak? Więc chciałbym to zaznaczyć po prostu zawczasu, żeby też potem nie było, że chłop przyjechał i nie chciał się wymieniać. A ba, w dodatku nawet nic nie rozdał. Eee, tak więc mam nadzieję, drogi mój kochany widzu, że mnie tu zrozumiesz. Bardziej szukam czegoś wstecz. Nawet pójdźmy na inny temat. Eee, możecie się do mnie odezwać. Macie tutaj Instagrama, macie tutaj, e, czekajcie, na TikToku są e, D M-y? Nie wiem. Dobra, macie jeszcze pod spodem mailixa, na którego możecie się napisać, bo a nuż chcecie się zawczasu na coś tam ugadać, to możemy się po prostu ugadać. Oczywiście, że będę miał e, kilka modeli więcej niż te dwa. Coś tam fajnego postaram się między innymi zabrać. E, jeżeli będziesz chciał się zawczasu, nie wiem, uzgodnić, bo też kilka osób, które, z którymi współpracowałem do tej pory, na przykład bardziej im zależało na tym, żeby mieć po prostu coś ode mnie. Tak? Ja wiem, że są ludzie, którzy po prostu zbierają modele, ale są ludzie, którzy na przykład kupują coś pomimo tego, że to mają, ale chcą mieć to od danego twórcy. Ja wiem, że takie rzeczy też w naszym tym pięknym świecie się zdarzają.
Tak więc chcesz? Odezwij się po prostu do mnie, a nuż się dogadamy, a nuż będziesz miał coś fajnego dla mnie, ja mam w tym momencie coś fajnego dla ciebie. I tyle. I ja kończę, żeby się nie okazało, że chłop więcej gadał bez sensu na tym odcinku niż, e, niż takich rzeczy, które są wartościowe, chociaż większość z was i tak w tym momencie wyłącza tą transmisję. Tak więc... A, Junior, dziękuję za mega dobre pozytyw-, pozytywne komentarze pod ostatnim filmem. Bawiliśmy się rewelacyjnie. Na pewno jeszcze wróci, bo jest y, niesamowitym y, fanem wszystkiego, co ma kółka. Tak więc y, za dzisiaj Wam prześlicznie dziękuję. Wbijajcie. Jestem Wam wdzięczny za lajki i komentarze, które budują ten mój zasięg, docierają to do, do coraz to nowszych osób na kanale. I miejmy nadzieję, że wszystko się tak fajnie ułoży, że będzie więcej tego czasu na posklejenie tego wszystkiego. A ja w międzyczasie o, już tutaj odkładam rzeczy na odcinek o Pagani, który już zapowiadałem jakiś czas temu, tak więc miłego tygodnia, mordeczki Wam życzę i trzymajcie się i powodzenia w znajdowaniu tego, co szukacie. Bye.